Cześć ciekawscy! Za nami kolejna odsłona konkursu piosenki Eurowizji Junior. Emocje powoli opadają, choć jak zapewne słyszeliście, nie brakowało kontrowersji. Decyzją zarówno widzów, jak i jurorów swoją piosenkę najlepiej wykonała jedenastoletnia Valentina reprezentująca Francję. Szybko zaczęły jednak krążyć głosy, że dziewczynka śpiewała z playbacku. Skąd takie opinie i jak to w końcu było? Czy ktoś odniósł się do tych zarzutów? Tegoroczny konkurs różnił się od tych, które znamy. Jak bardzo? Jak po występie oraz po przegranej czuje się nasza reprezentantka Ala Tracz? Czy przejmuje się przegraną? I czy miała wsparcie od Roxi Węgiel oraz Viki Gabor? No i czy ma szansę na karierę podobną do swoich nieco starszych koleżanek? Zostańcie z nami do końca, ale wcześniej nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału i zostawieniu łapki w górę. Kiedy w dwa tysiące osiemnastym roku Roksana Węgiel w Mińsku piosenką Anyone I Want to Be wygrała Eurowizję Junior, konkurs ten stał się w naszym kraju niezwykle popularny i lubiany. A gdy rok później sukces Roxy spektakularnie powtórzyła Viki Gabor, śpiewając w Gliwicach piosenkę Superhero, przyniosła nie tylko dumę i radość, ale również udowodniła, że w Polsce nie brakuje utalentowanych młodych ludzi z predyspozycjami na międzynarodową karierę. Nikogo chyba nie zdziwi więc fakt, że po wygraniu dwóch poprzednich edycji oczekiwania Polaków były bardzo wysokie. Ostatecznie tegorocznej reprezentantce Ali Tracz nie udało się powtórzyć sukcesu nieco starszych koleżanek. O zwycięstwo w osiemnastym konkursie Eurowizyjnej piosenki dla dzieci dwa tysiące dwudziestego walczyło dwunastu młodych artystów, kolejno z Francji, Kazachstanu, Białorusi, Gruzji, Holandii, Hiszpanii, Ukrainy, Malty, Polski, Rosji, Serbii i Niemiec. Ala wystąpiła z utworem I'll Be Standing i finalnie zajęła dziewiąte miejsce. Organizatorem konkursu kolejny rok z rzędu była Telewizja Polska, jednak tegoroczne występy były zupełnie inne niż wszystkie wcześniej nam znane. Konkurs z uwagi na pandemię koronawirusa, który rozprzestrzenił się po świecie i związany z tym faktem ograniczenia, został zorganizowany zdalnie, chociaż transmisja na żywo odbywała się ze studia w siedzibie T V P. Miłośnicy tego muzycznego festiwalu nie mogli pojawić się na miejscu i wysłuchać wszystkich występów. Wszystko odbyło się bowiem bez udziału publiczności. Mało tego, reprezentanci innych państw nie przyjechali do stolicy naszego kraju. W dodatku wszystkie konkursowe występy młodych talentów zostały nagrane wcześniej w osobnych, regionalnych studiach, a później zostały złożone w jedną całość na potrzeby emisji w telewizji. I tak po dwóch latach konkurs ten w przyszłym roku odbędzie się w innym państwie. Jeżeli bowiem organizatorzy zdecydują się na organizację Eurowizji Junior dwa tysiące dwudziesty pierwszy, odbędzie się ona we Francji. Oczywiście to za sprawą wygranej. Jedenastoletnia Valentina z piosenką J'imagine zachwyciła jurorów i widzów, dzięki czemu zdobyła największą ilość punktów w głosowaniu. Dziewczynka urodzona w kwietniu dwa tysiące dziewiątego roku pochodzi z Bretanii, regionu w północno-zachodniej Francji. Muzyka i śpiew są jej największą życiową pasją. Co ciekawe, w dwa tysiące szesnastym roku w wieku niespełna siedmiu lat wzięła udział w przesłuchaniach do czwartej edycji programu The Voice Kids France. Jednak bez powodzenia odpadła z programu na pierwszym etapie castingu, czyli po przesłuchaniach w ciemno.
Jednak choć jury nie odwróciło wówczas swoich foteli, pojawienie się na scenie przyniosło jej korzyści. Na stronie konkursu Eurowizji Junior możemy przeczytać, że Valentina współtworzy zespół Kids United Nouvelle Generation, który powstał, by wesprzeć kampanię francuskiego UNICEF-u. W zespole jest najmłodszą członkinią. Obecnie jej instagramowe konto śledzi blisko trzysta pięćdziesiąt tysięcy osób. Wróćmy jednak do konkursu sprzed kilku dni i wygranej Francji. Choć Valentina zachwyciła swoim wykonaniem wielu, nie zabrakło lawiny negatywnych komentarzy. Zacznijmy od tego, że w występie dziewczynki było wszystko, co tak naprawdę powinno kojarzyć się z konkursem dziecięcej piosenki. Słodko, kolorowo i radośnie. Ogromna liczba miłośników tego konkursu jest zdania, że to, co zaprezentowała jedenastolatka, było najbardziej dziecięcym i jednocześnie najlepszym wokalnie występem spośród wszystkich dwunastu młodych artystów, którzy zaprezentowali swoje umiejętności. Ale no właśnie, problem w tym, że zaraz po jej występie i ogłoszeniu wyników błyskawicznie zaczęły pojawiać się głosy oburzenia. Dlaczego? Po pierwsze, dla wielu widzów z całego świata faworytkami była nasza polska Ala i dziewczynka z Kazachstanu. Występ młodziutkiej francuskiej nie wszystkim przypadł do gustu i określany jest przedstawieniem dla przedszkolaków. W dodatku ogromna liczba internautów była zdania, że Valentina nie zasługiwała na wygraną, ponieważ śpiewała z playbacku. Cóż, być może nie każdy wie, że playback w przeciwieństwie do dorosłej wersji tego konkursu, gdzie cały występ musi być wykonany na żywo, w Eurowizji Junior nie jest złamaniem zasad. Choć młody artysta musi wykonać swój utwór na żywo, może być wspierany i niektóre z partii wokalu mogą być puszczane z taśmy. Internauci zwracają jednak z oburzeniem uwagę, że występ jedenastolatki prawie w całości został puszczony z playbacku. Jak było naprawdę? Tego w stu procentach raczej się nie dowiemy. Jednak zwyciężczyni tegorocznej Eurowizji zdążyła się odnieść do sytuacji i wcale nie przejmuje się zarzutami. Na swoim Twitterze napisała, cytujemy: Cóż, muszę powiedzieć, że cieszę się, iż niektórzy z was myślą, że to był playback, to znaczy, że nie było słychać stresu w moim głosie. Dodatkowo sytuację objaśniła przewodnicząca francuskiej delegacji w konkursie Eurowizji i odparła zarzuty. Według jej słów w każdym tego typu konkursie znajdą się osoby, które nie będą zgadzały się z wynikiem. Kobieta dodała, że choć występy zostały nagrane wcześniej, nie oznacza to, że reprezentanci mogli robić co chcieli. Wszystko bowiem było weryfikowane w Polsce. Pani Rede Amiens zapewniła, że Valentina ma piękny głos oraz to, że bez żadnego wątpienia to, co zaprezentowała, było wykonaniem na żywo. A jakie jest wasze zdanie? Widzieliście występ Valentiny? Wróćmy jednak do Ali Tracz. Dziesięciolatka do reprezentacji naszego kraju została wyłoniona w preselekcjach. Wybór reprezentanta na Eurowizję Junior dwa tysiące dwudziesty odbywał się w specjalnej edycji programu Szansa na sukces. Tam wykonała na żywo utwór Mam tę moc z filmu Kraina Lodu i swój eurowizyjny utwór I'll Be Standing. Wówczas wygrała finałowy odcinek i została oficjalną reprezentantką Polski podczas dziecięcego konkursu Eurowizji. Musicie wiedzieć, że nie był to jedyny talent show, w którym się pojawiła. Jeśli śledzicie tego typu programy, mogliście ją zobaczyć w Małych Gigantach oraz w trzeciej edycji The Voice Kids, gdzie jako dziewięciolatka trafiła do drużyny Dawida Kwiatkowskiego, z którym dotarła do wielkiego finału. Dziewczynka wraz z rodzicami i starszą siostrą Olą, która swoją drogą również wykazuje duży talent muzyczny, mieszka koło Janowa Lubelskiego. Dziesięciolatka uwielbia śpiewać, tańczyć i spędzać aktywnie wolny czas, na przykład jeżdżąc na rolkach lub rowerze.
Ma również swoje konto na Instagramie, gdzie na ten moment obserwuje ją blisko osiemdziesiąt tysięcy osób. Zastanawialiście się, co sądzi o swojej eurowizyjnej przygodzie? Dla Ali przygotowania do Eurowizji trwały długo, ponieważ pracowała nad tym, żeby dopracować każdy szczegół, aby wszystko wyszło idealnie. Mama dziewczynki towarzysząca jej podczas niektórych wywiadów wyznała, że występ córki był dla niej niesamowity i magiczny, a serce z emocji biło jak szalone. Jednocześnie dodała, że nie spodziewali się wygranej, dlatego emocje nie były aż tak ogromne. Więc co dalej z karierą Ali? Dziewiątego miejsca w finale Eurowizji Junior nie można rozpatrywać jako przegranej. Dla wielu jej występ był najlepszy, a dziewczynka pokazała, na co ją stać. Dziesięciolatka ze względu na swój wiek ma jeszcze mnóstwo czasu na rozwinięcie skrzydeł, jednak już teraz wiele osób wróży jej wielką karierę. Oprócz subtelnej barwy głosu, który jednocześnie potrafi być niezwykle silny, Ala wyróżnia się barwną osobowością. To chodzący wulkan energii. Zauważyły to także starsze koleżanki Viki i Roxy, które wspierały Alę i osobiście gratulowały występu oraz finałowego wyniku. Nie zabrakło z ich strony słów wsparcia i rad. Obie bowiem były obecne w studio T V P. Roxana i Wiktoria umiliły widzom wieczór, wykonując piosenkę Arcade razem z hologramem Duncana Lawrence'a, zwycięzcy Eurowizji dla dorosłych. Pomimo świetnych prezentacji młodych finalistów z dwunastu krajów, właśnie ten dodatkowy występ większość ludzi zgodnie nazywa najlepszym. A wy jakie macie zdanie o tegorocznej Eurowizji Junior? Widzieliście wszystkich młodych artystów? Który z krajów był waszym faworytem? I która piosenka podobała się wam najbardziej? Czy wy też podzielacie krytyczne zdanie na temat użycia playbacku podczas występu Valentiny? Jesteście w grupie tych, którzy uważają, że Francja nie zasłużyła na wygraną? Czy uważacie, że jedenastolatka pokazała talent i zasłużenie zwyciężyła? Dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie też o subie naszego kanału, a jeśli podobał się wam ten odcinek, pokażcie go znajomym. Do usłyszenia wkrótce, cześć!